Cześć! Dzisiaj przedstawiam Wam odśrodkowy wentylator dachowy z poziomym wyrzutem powietrza firmy Vents. Dostępny jest on w czterech rozmiarach: sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt i trzysta piętnaście milimetrów. Wydajność waha się od pięciuset pięćdziesięciu pięciu do tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu metrów sześciennych na godzinę. Obudowa wykonana została ze stali, lecz co warto, e, dodać, została pokryta dodatkową warstwą polimerową. E, ma to, e, zapewnić dłuższą żywotność oraz odporność na, e, warunki atmosferyczne. Wentylator napędza silnik jednofazowy dwieście trzydzieści woltów o mocy od dziewięćdziesięciu ośmiu do dwustu dziewięćdziesięciu sześciu watów w zależności, e, od średnicy. E, Wentylatory V K M K stosowane są w instalacjach wentylacyjno-wywiewnych domów, biur, magazynów, e, hal, sklepów i innych tego typu pomieszczeń. Montowane bezpośrednio na dachu lub na przewodach wentylacyjnych. E, silnik wyposażony jest zewnętrznym wirnikiem. Zastosowano również łożyska kulkowe, e, które wydłużają okres eksploatacji i bezawaryjności urządzenia. E, każda turbina, e, podczas procesu montażu poddawana jest dynamicznemu wyważeniu, co gwarantuje osiągnięcie odpowiednich parametrów i bezpieczną pracę wentylatora, e, przy tym generując niski poziom hałasu. Silnik jest wykonany w klasie bezpieczeństwa I P X cztery. E, Praca wentylatora V K M K może być regulowana w sposób płynny za pomocą regulatora tyrystorowego, jak również skokowy za pomocą regulatora transformatorowego. Dziękuję za uwagę.